To. Bumble.
A.
Dobra, no nie, no to.
Siemaneczko, wykrzyknik GA na czacie. Zostawicie followka. Normalnie 150 osób, losowanko. Jak wygracie, wysyłacie mi donata, 100 zł. Ten, kto wygra, taki konkursik fajny. Przewidziany.
Jaki konkursik?
No jeżeli będzie 150 followów, losuję ze wszystkich widzów i ten, kto wygra, może mi wysłać 100, musi mi wysłać 100 zł donata. Fajny, nie?
Ja zrobiłem.
A! Karanie!
Donata wezmę. Głośno donata.
O Jezu, ja to już oddaję. Rata jedna z 1,5 miliarda, kurwa. Ej, dziękuję, nie musiałeś, ja żartowałem.
Dzięki 100.
Oko.
Co, wysłałeś mu 3 złote?
Nie, ale dał mi.
Miałem followa.
A, no dobrze.
A co, jakbym wysłał 3 złote, to co by się stało?
Dzięki, Karanie. No bym się wkurzył.
O, dzięki za moda.
No miałeś, ja nie wiem, dlaczego nie masz, bo to się wszystko usuwa chyba, kurwa. Z automatu.
W ogóle Irek 9 osób na streamie.
Co ty gadasz?
O!
No.
Ma?
Dawać tutaj wszyscy followy!
Zapraszam do Martin 361.
Nigdzie nie zapraszasz, nigdzie nie zapraszasz.
Mega fajny stream, mega fajna, pozytywna atmosfera, zapraszam.
No. No, w chuja widzów robi, mówi, że będę giveaway, a nie robi w ogóle giveawayów.
Są kłamie,
<laughs>
Ustawione giveawaye.
będzie giveaway. Nie kłam widzów.
Ustawia giveawaye, no. Sok siorb tutaj jest obok mnie, jak coś. Zaznaczam, krz, krz.
Jak ja mam ten, ja mam fulla.
Zaznaczam, krz, krz. A.
Wybij sobie. O nie, ty masz fulla też.
Nie, to ja go stakuję, dobra, odznaczam, krz.
Typ, typ, typ.
No. Widziałeś ten nowy system zaznaczania? Jest poezja, nie?
No to widziałem, to już było, jak ja byłem.
Ale no patrz, zaznaczam mu. Martin, zaznaczam ci pompę.
Dawaj.
Krz, krz.
Pip.
No to ja widziałem, to widziałem.
Pip. Pip.
I słyszysz jakie dźwięki?
Pip. Pip. Pip.
Czekaj, jeszcze raz. Krz, krz.
Pip, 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 pip.
Kurwa.
Dobra, mam, doprowadziło mnie.
Oni w końcu zrobili coś dobrego dla tej gry, nie? O patrz, niebieska. Dobra, idziemy.
Czyli snajpę mam złotą.
Ja w sumie ready chyba.
W sumie też.
Idziemy na stację, w stronę stacji, zobaczymy, może coś
<clears throat> To.
się tam działo. Ej, skrzynka. Otwierę skrzynkę. I w skrzynce... A! Kurwa! Rozjebani jesteście! Ja pierdolę, dzięki, <laughs> dziękuję.
Chcesz pompkę zieloną, szybką?
Jak jest donate, to ja nic nie słychać.
Mam niebieską.
WGL fajna masz kamerk.
Masakra. Spoko, nie? Bo ja ostatnio trochę trenuję fit i tańczę i taki jestem, tak teraz wyglądam. Wiedziałem, że ci się spodobała ta kamerka, bo ty taki trochę zboczuch jesteś. O właśnie, jedziesz na PGA? Bo my tam ostry melanż jest szykowany.
NWM.
Jak ci tata napisze zgodę, to będę mógł ci jedno piwo kupić.
Naga nie jad. To dawaj.
Masz coś?
Dobrze, że sprawdzasz. Do giveawaya pozostało niewiele.
Kule.
Moje nie.
Wbijmy 150 followów, a zostanie rozlosowana PSC o wartości 50 ziko.
Tu jest chłop.
Gdzie na chaot?
Dobrze! Dawaj go.
Na chaotika ty śmieciu, bierz tą pompkę sobie. No.
Jego kumpel maloła, nie?
Zabiłem jednego.
Leży jeden.
Ale którego zabiłem, bo teraz nie wiem.
Kumpel też leży.